Po raz drugi spotkaliśmy się na targach ISE w niesamowitym miejscu w Barcelonie. Jest to druga edycja na żywo, gdzie finalnie ludzie mogą ze sobą się spotkać, porozmawiać, wymienić się swoimi doświadczeniami. I Epson wśród wielu wystawców zaprezentował kilka ciekawych produktów, kilka ciekawych rozwiązań, które będą też dużym wsparciem w nadchodzącym roku zarówno dla nas, jak i dla naszych partnerów, jeżeli chodzi o tworzenie, kreowanie nowych rozwiązań. Jedną z nowości, na którą warto zwrócić uwagę i to, co wzbudzi duże zainteresowanie, jest to nowa seria projektorów z wymienną optyką, seria PQ. Są to modele z wymienną optyką o bardzo wysokich jasnościach od 10 do 20 tysięcy lumenów, charakteryzujących się zastosowaniem nowego rozwiązania technologii 4K Crystal Motion, co zagwarantuje możliwość wyświetlania obrazów jakości 4K. Kolejnym produktem, który cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem odwiedzających, to nowy projektor ultrakrótkoogniskowy, projektor o wysokiej jasności jak na ten segment produktów, projektor o jasności 5000 lumenów z rozdzielczością 4K Enhancement, charakteryzujący się przede wszystkim unikalnym rozwiązaniem, jakim jest bardzo niski współczynnik rzutu 0,16 do 1. Jest to produkt, który w mojej ocenie będzie cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem w rynku i w segmencie muzeów, nowoczesnego handlu, jak również w zastosowaniach komercyjnych. To, na co też warto zwrócić uwagę, jeżeli jesteśmy przy tym segmencie projektorów ultrakrótkoogniskowych, to projektory dedykowane i do Digital Signage, i projektory dedykowane do edukacji, seria EB700. W odróżnieniu od swoich poprzedników charakteryzują się mniejszymi gabarytami, mniejszym współczynnikiem rzutu, a przede wszystkim dużo wyższymi jasnościami. Idąc dalej, jeżeli chodzi o nowości, też nie zapominamy o segmencie klientów z trochę niższymi potrzebami, klientów z też bardzo wielu branż, takich jak HoReCa, środowisko szkół wyższych, tam gdzie są potrzebne projektory ze stałą optyką, nie jest wymagana instalacja na projektorach z wymienną optyką. Będą to dwa nowe projektory Projektory o jasnościach 5200 lumenów i 7000 lumenów już z optymalizacją 4K. Coś, co do tej pory było dostępne tylko i wyłącznie w projektorach z wysoką jasnością z wymiennymi optykami. Poza samymi produktami warto też po raz kolejny zwrócić uwagę na wsparcie, jakie oferujemy naszym partnerom, wsparcie, jakie możemy zaoferować i klientowi, i integratorowi przede wszystkim. Jest to bezpłatny soft. Z jednej strony, jeżeli są to instalacje wymagające zastosowania jednocześnie w jednym miejscu dwóch projektorów, wsparciem może być sam soft, który daje możliwość zblendowania błyskawicznie w ciągu około 5 minut dwóch urządzeń ze sobą, zestawienia i wyświetlenia jednego obrazu. Odbywa się to przy pomocy specjalnych kamer Epsona, które jesteśmy w stanie dokupić i doinstalować jak gdyby do projektorów, które są już w użyciu, ewentualnie przygotować taki set gotowy dla klienta końcowego. Co jest bardzo istotne, jeżeli zachodzi potrzeba zastosowania instalacji trochę bardziej zaawansowanej, bardziej skomplikowanej, wymagającej zastosowania wielu projektorów, wsparciem będzie już odpowiednie narzędzie, które wykorzystamy z pozycji naszego komputera. Jest to bezpłatne oprogramowanie Epsona. Na sam koniec bardzo chciałem podziękować wszystkim odwiedzającym, którzy mieli okazję z nami się spotkać, porozmawiać. Zachęcam do kontaktu z nami bezpośrednio, do współpracy, do rozmów w ciągu roku i do zobaczenia za rok w Barcelonie.